Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia i wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kretyńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Oto Słowo Boże.
Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech stąpi Duch Twój i bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Gdy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech chwała Pana trwa na wieki. Niech Pan się raduje, Duch Twój i odnowi ziemię.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, ci, którzy według ciała żyją, Bogu podobać się nie mogą. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy. Skoro zaś Chrystus w was mieszka, Duch jednak ma życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w was Duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego Ducha. Jesteśmy więc, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyć mieli według ciała. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać: Abba Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale. Oto Słowo Boże.
Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź dawco łask drogich, przyjdź światłości i strumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ogłosza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, tylko cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłe
Mglej zachętę, ulecz się, rozgrzej serca twarde, wprowadź zabłąkane, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zespół
Daj wieniec życie, daj wieniec życie.
zwycięstwo, daj szczęście bez miary.
Alleluja, alleluja, alleluja. Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Będziecie zachowywać moje przykazania, ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni. Zapraszam was. Chodźcie, chodźcie. Wszystkie dzieci, które są, mogą przyjść. Chodźcie, chodźcie. No nie bój się. No. Nie bójcie się. Słuchajcie, zrobimy na początek eksperyment mały. Chodźcie razem ze mną. Kto ma coś takiego w domu? Trzymać. Macie coś takiego w domu? Co to jest? Głośno.
Radio.
Radio. A umiemy obsługiwać radio? Jak to jest, że wyszukujemy ulubionych stacji radiowych? Powiedzcie mi.
Przełączamy kanały.
A czym przełączamy te kanały?
Guzikami.
Guzikami. I guziki wiedzą, gdzie się przełączyć, tak?
No.
No tak czy nie? Guziki wiedzą, gdzie się przełączyć, czyli elektronika, która tam w środku jest, nie? To teraz chodźcie, spróbujemy znaleźć stację radiową, bo tu nie ma guzików. No chodźcie bliżej. Czyli udało się, tak? Kto to śpiewa? Edith Piaf, nie? To już wiemy, dobra. To teraz włączamy panią Edith.
Będzie świętować 70. rocznicę powstania.
To był ojciec Tadeusz. Dobra? Koniec. To teraz musisz nam coś powiedzieć o swoich doświadczeniach szukania tej jakiejś stacji radiowej. Co trzeba robić? Co robiłeś?
Coś przekręcić.
O, coś przekręciłem. Co? Powiedz, co robiłeś? Musiałeś... No mów, mów, mów.
Nie wiem.
No co robiłeś ręką?
Przekręciłem.
Przekręciłeś. I jak przekręciłeś za mocno, to co?
No to szumiało.
A jak szumiało i chciałeś z powrotem wrócić do tego, co po drodze chwileczkę tak usłyszałeś, to co?
To trzeba było w drugą stronę.
I trzeba było tak stroić, tak? Raz w jedną, raz w drugą, raz aż...
Aż nie będzie szumiało.
Aż nie będzie szumiało i będzie słychać stację radiową, nie? Czy wy w ogóle wiecie, jak takie radio w środku wygląda? Ja to radio dzisiaj wziąłem, bo zobaczcie, w takiej naszej codzienności myśmy się wszyscy przyzwyczaili do czego? Do tego, że naciskamy i już jest, nie? Ale kiedyś były takie radia jak to jest takie stare radio, że trzeba nastroić stację radiową. A teraz pytanie kolejne. Czy wy widzicie ten dźwięk, który w powietrzu jest, który tam w tej stacji radiowej jest, czy nie? Czy go widać, czy go nie widać? Nie widać, nie? Słyszysz co? Radio. Słuchajcie, jak to jest, że działa radio, tak? Nic nie słychać, nic nie buczy w powietrzu, a jak mamy takie urządzenie, to wtedy nagle się okazuje, że zaczynamy słyszeć jakieś dźwięki, nie tylko jedną stację radiową, ale nie wiem, 10, 15, 20, jaką chcemy. Jak myślicie, skąd to się bierze?
Skąd to się bierze? Nie wiecie, nie?
No człowiek to wymyślił.
No człowiek to robi tak, ale jak to do nas przylatuje? Jak to do nas przylatuje?
Ktoś nagrał piosenkę i to jest puszczone w radiu.
To do tego radia to przyleciało. Zastanawialiście się kiedyś? A słuchajcie, chłopaki, wy jeździcie do Żerkowa na piłę, nie? A obok stadionu, jak tak popatrzycie, to jest taka wysoka wieża nad szkołą. No jest czy nie ma? A co na tej szkole, na tej wieży tam jest? Przypatrywaliście? Co? Stacja radiowa, czyli nadajniki, tak? No to już wam troszkę podpowiadam, czyli zobaczcie, jakoś ten sygnał dolatuje tam i ten sygnał powietrzem, on se krąży w powietrzu gdzieś, on w powietrzu jest, tak? A my mamy taki odbiornik, który pozwala nam się tak dostroić, że wtedy w powietrzu nic nie widać, nic nie słychać, ale jak mamy taki odbiornik, to jesteśmy w stanie to wszystko usłyszeć, prawda? Słuchajcie, i dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że to może być dla nas troszeczkę podpowiedź, jak Duch Święty mówi do nas. Słuchajcie, dzisiejsza Ewangelia, chodźcie tu na środek bliżej. Dzisiejsza Ewangelia to jest Ewangelia, w której Pan Jezus powie, że gdy odejdzie, to zostawi nam pewnego gościa naszego serca, który będzie chciał w naszym sercu zrobić, się zadomowić, nie? Tak, tak, w różnych, tam w środku nam się wszystko może zadomowić, nie? No właśnie, jak nie pilnujemy, to się zadomowi. I teraz słuchajcie, ale czy drugi człowiek może się nam zadomowić?
Chyba że jest ciąża.
O tym nie pomyślałem. Zupełnie o tym nie pomyślałem. Ty jesteś bystry. Rzeczywiście. Tak, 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 to coś w tym jest, nie? Że małe dzieciątko tam w brzuszku mamy ma domek, się zadomowiło. Dzisiaj Pan Jezus mówi, że Duch Święty, którego On da Kościołowi, będzie zadomowiony na stałe w nas. I miejscem, takim początkiem tego zadomowienia jest coś, czego wy nie pamiętacie.
Chrzest.
Tak, chrzest. Chrzest to jest taki moment, w którym Chrystus mówi tak, a teraz przychodzi do ciebie Duch Święty. Słuchajcie, czy Ducha Świętego się czuje? Czy wy czujecie Ducha Świętego?
Śmiało. Nie czujemy, nie? Pewnie, że nie czujemy. Jakoś nie czujemy tego Ducha Świętego. A kto czytał pierwsze czytanie? Ty czytałeś pierwsze, nie? Słuchaj, jak zstąpił Duch Święty, to czy oni go czuli?
Chyba nie.
Takie długie, nie? Jakby wiatr ci powiał w te włosy, to co by się stało?
Będą się ruszały tak.
Będą się ruszały, nie? Chłopakowi się nie będą ruszały za dużo, nie? Ale jak mamy, jak dziewczyna ma dłuższe włosy, nie? Tak byśmy jechali rowerem. Albo coś byśmy robili, albo byłaby wietrzysko, to nam będzie latać wszystko, nie?
Albo w basenie, jak się nurkuje.
Albo w basenie, tak. Ale słuchajcie, oni po raz pierwszy poczuli tego Ducha Świętego, bo nagle zrobiła się wichura i coś jeszcze się zrobiło nagle. Plecami. Rozejrzyjcie się uważnie. Uważnie, za wszystko za moimi plecami jest. Trzy koła ratunkowe. Coś się stało, gdy przyszedł Duch Święty i oni mogli widzieć Jego znaki.
Krzyż?
Nie. A mała podpowiedź. Pamiętacie, jak trzymaliście świecę pierwszokomunijną w swojej ręce? To ona była zgaszona, czy zapalona była? Zapalona czy zgaszona? Zapalona. Chyba była zapalona. Do zdjęcia musiała być zgaszona, nie? Żebyśmy sobie nie przypalili włosów. Słuchajcie, zobaczcie, że tak naprawdę te świeczki żadnego wielkiego światła nie dają, nie? Bo przy nich jakby zgasło światło, to by się nie dało czytać. One są dla nas znakami, że Duch Święty nam towarzyszy, bo w tym pierwszym czytaniu, które czytałeś, było powiedziane, że apostołowie odkryli dwie rzeczy. Nagle, że zaczęło wiać i drugi znak obecności Ducha Świętego był taki, że im się pojawiły ognie, ale nad czym?
Nad głowami?
Nad głowami, a zapaliły się im włosy. Wszystko potem zgasło, wiatr się uspokoił, ale to było dla nich znakiem tego, że zamieszkał w nich Duch Święty. I teraz dochodzimy do tego radia. Słuchajcie, w naszej codzienności my nie słyszymy Ducha Świętego. My nie widzimy Ducha Świętego. Rzadko kto ma możliwość zobaczyć ogień nad swoją głową, chyba że się bawi zapałkami w domu. Ale każdy z nas może się, tak jak to radio, dostroić do tego, żeby słyszeć w swoim albo taty. Jak myślicie, kiedy najlepiej słuchamy naszych rodziców? Kiedy najlepiej, jak się dostroić do tego, żeby słuchać swoich rodziców?
Tak jak się nauczyliśmy.
No to jak?
No, słuchać ich po prostu.
A czy to jest takie proste?
Nie.
No dobra, a ty tak słuchać po prostu. Ale ja tak sobie myślę, że żeby tak słuchać po prostu, to trzeba coś jeszcze zrobić.
Robić to, co mówią.
To trzeba coś zamknąć.
Żeby uruchomić uszy, trzeba coś zamknąć.
Swoją buzię.
Doskonale, tak, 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 bo nasza buzia cały czas by chciała mówić, nie? I jak zamykamy buzię, no to wtedy nadstawiamy uszu, nie? I wtedy lepiej rodziców naszych słuchamy. Od razu nam się lepiej słucha naszych rodziców, nie? Jeżeli mamy zamkniętą buzię. Słuchajcie, a teraz, jeżeli chcemy usłyszeć Ducha Świętego, który gdzieś w nas mówi, jak chcemy się tak dostroić do Ducha Świętego, żeby dobrze usłyszeć takie poruszenia, jakieś natchnienia, przyjdź Duchu Święty. Słuchajcie, zobaczcie, przyjdź Duchu Święty, to jest taka modlitwa, którą dzisiaj też śpiewaliśmy. To jest taka modlitwa, w której jako chrześcijanie mówimy: Duchu Święty, chcę Ciebie posłuchać. Chcę pozwolić Tobie, żebyś mnie poprowadził. Słuchajcie, zobaczcie, żeby być przez kogoś poprowadzonym, to musimy coś zrobić. Jak myślicie?
Musimy się z nim dogadać.
No ale jak jesteś mniejszy i mama mówi, chodź poprowadzę cię.
Złapać za rękę.
No właśnie, słuchajcie, jak jesteśmy mniejsi i jak chcemy, żeby nas ktoś poprowadził, to musimy naszą rękę włożyć w rękę tej osoby, która nas poprowadzi, prawda? Słuchajcie, i to jest właśnie nasza chrześcijańska modlitwa. Duchu Święty, chcę, żebyś mnie poprowadził, chcę usłyszeć to, co masz mi do powiedzenia. Słuchajcie, jeżeli będziemy w ten sposób robić, to będziemy mieli taką pewność, że wszystko, co w życiu robimy, będzie, żeby już dzisiaj dłużej nie mówić, bo już chyba i tak jest pół. Spróbujmy dzisiaj, jak przyjdziemy do domu, albo jeszcze jak będziemy na tej mszy świętej, gdy przyjmiemy Pana Jezusa w Komunii Świętej, powiedzieć: Duchu Święty, zapraszam Cię, Duchu Święty, chcę Ciebie słuchać. Duchu Święty, jak cieszę się, że jesteś w moim sercu i od momentu mojego chrztu masz tam mieszkanie. Chcę, żebyś dawał mi natchnienia, to znaczy takie dobre pomysły do tego, żeby robić dobre rzeczy. I wtedy będziemy się zachowywali tak jak to radio, nie? Ducha Świętego pewnie nie zobaczymy. Może jakieś nadzwyczajne znaki możemy zobaczyć, ale jak będziemy starali się tak modlić, to wtedy rzeczywiście będziemy jak to radio nastrajać się i będziemy słyszeć Jego głos, które pomagają nam dobrze nastroić się na słuchanie Pana Jezusa, Ducha Świętego w naszych sercach. I wy po pierwszej Komunii Świętej możecie te dwie rzeczy robić. Pierwsza,
Przyjąć Pana Jezusa do serca.
Ale zanim to się stanie, trzeba coś usunąć z naszego serca.
Grzechy.
Jak?
Wyspowiadać się.
A no właśnie, jak idziemy do spowiedzi, to jest zachęta dla naszych dorosłych parafian. Zobaczcie, jak idziemy do spowiedzi, nie wiem na ile wysłuchacie tej formuły rozgrzeszenia, ale ja wam zawsze mówię głośno. I ja, wolne od naszego grzechu, to wtedy rzeczywiście mamy większą szansę, żeby słyszeć Chrystusa w Duchu Świętym w naszym sercu. Wielu ludzi mówi sobie tak, nie słyszę Boga. Ale słuchajcie, to jest tak jakby powiedzieć, nie widzę pięknego świata, który jest za moim oknem, bo moje okno jest nieumyte. Jak jest nieumyte, to nigdy tego piękna nie zobaczę. Dlatego jako chrześcijanie też dbamy o to, żeby nasze serce było wolne od grzechu. A druga rzecz to Komunii Świętej, ale tak naprawdę to jest taki moment, w którym przyjmujemy do naszego serca ogień Ducha Świętego. A wiecie dlaczego ogień? Bo jeśli teraz jesteście troszkę młodsi, ale jak będziecie starsi, będzie wam łatwiej słuchać tego, co ksiądz mówi na mszy świętej, to gdy wyciągam rękę nad chlebem, to proszę Ducha Świętego, żeby ten chleb zmienił swoją mocą w ciało Chrystusa. I Duch Święty, ja tego nie widzę, ale wiara Świętej to przyjmujemy też do naszego serca ogień Ducha Świętego. Taki ogień, który nie powoduje, że płoniemy od tego, ale to jest taki ogień, który nas zachowuje od wszystkich robaków. Nie? Mówiliśmy o takich robakach, mogą się zadomowić, ale ja myślę o takich duchowych robakach, nie? Robakach grzechu. Jak chodzimy do sakramentu pojednania, jak jesteśmy na mszy świętej, przystępujemy do Komunii Świętej i jak prosimy Ducha Świętego, żeby w nas działał, to wtedy wyraźnie nam mówią, co mamy robić. Koniec, nie? Koniec? Czy jeszcze mam dać?